Cześć, cześć, siemanko, dziś zrobimy sobie zadanie siedemnaste z egzaminu ósmoklasisty z tego roku. Troje przyjaciół, Andrzej, Basia i Marek, zbierał plakaty. Andrzej ma o dwadzieścia osiem plakatów więcej od Basi, a Marek ma ich trzy razy mniej od Basi. Andrzej i Marek mają razem dwa razy więcej plakatów od Basi. Oblicz, ile plakatów ma każdy z tych przyjaciół. Zapisać mamy obliczenia. No dobra, no to na samym początku musimy sobie określić, wprowadzić naszą niewiadomą, tak, czyli naszego x w tego typu zadaniach. Jeżeli mamy powiedziane, że ktoś ma czegoś więcej od kogoś i tak dalej, to jest bardzo często zadanie, w którym będziemy układać jakieś równanie, równanie algebraiczne, które będziemy potem musieli rozwiązać. Czyli w tym wypadku będziemy musieli wprowadzić naszą zmienną x i od niej um, i za pomocą tego x-a y, zapiszemy sobie, ile każdy z tych troi przyjaciół ma plakatów. Wszystko zrobimy za pomocą x-a. Ok, to w takim razie nasza, naszym x-em, powiedzmy, niech będą e, plakaty, jakie posiada Basia, czyli napiszę sobie B, czyli to będą plakaty Basi. Czyli to jest ilość plakatów Basi, ten nasz x. To w takim razie jest w pierwszym zdaniu jest powiedziane, że Andrzej ma o dwadzieścia osiem plakatów więcej od Basi. W takim razie liczbę plakatów Andrzeja zapiszemy sobie za pomocą znowu x i plus dwadzieścia osiem, ponieważ jest powiedziane, że Andrzej ma ich o dwadzieścia osiem więcej od Basi. Czyli w takim razie jakby Basia miała pięćdziesiąt, no to Andrzej ma pięćdziesiąt plus dwadzieścia osiem. Ale skoro Basia, powiedzieliśmy sobie, że na razie ma x, bo nie wiemy, ile tak naprawdę ma, no to to będzie x plus dwadzieścia osiem. <clears throat> To jest liczba plakatów Andrzeja. I potem jest powiedziane, że Marek ma ich trzy razy mniej od Basi. No to znowu, co oznacza, że trzy razy mniej? No trzy razy mniej oznacza to, że po prostu będziemy musieli podzielić przez trzy. Jeżeli na przykład Basia miałaby ich trzydzieści, no to Marek miałby ich trzydzieści podzielone na trzy, no bo trzy razy mniej. Czyli też odwrotnie na to patrząc, Basia miałaby trzy razy więcej od Marka, no to, to Marek musi mieć dziesięć, skoro Basia miałaby trzy razy więcej, no a powiedzieliśmy, że sobie, że ma trzydzieści przykładowo, no to Marek musi mieć dziesięć, bo dziesięć razy trzy daje nam trzydzieści. W takim wypadku zapiszemy sobie, że to będzie liczba plakatów tych, co ma Basia, dzielone przez trzy. Czyli zapiszę to już jako ułamku, ponieważ wiadomo, że kreska ułamkowa to jest to samo, co znak dzielenia. W takim wypadku to będą plakaty Marka. No dobra, i teraz co musimy zrobić, <clears throat> to zapisać jeszcze jakieś równanie, co z tego wiemy. A w ostatnim zdaniu jest powiedziane, że Andrzej i Marek mają razem dwa razy więcej plakatów od Basi. W takim wypadku zapiszmy sobie, ile plakatów ma Andrzej i Marek. No Andrzej i Marek to będzie suma tych dwóch ilości, czyli to będzie x plus dwadzieścia osiem, czyli plakaty Andrzeja, i jeszcze dodać plakaty Marka, czyli x przez trzy.
I to ma się równać, <clears throat> jest powiedziane, że oni mają dwa razy więcej plakatów od Basi. Czyli jeżeli po drugiej stronie chcielibyśmy sobie dać Basię, czyli nasze x, to ile ona ma plakatów, to gdzie tą dwójkę musimy wstawić, żeby to miało sens? No, skoro Andrzej, czyli skoro ta dwójka chłopaków ma dwa razy więcej, to w takim razie, żeby to się zgadzało, to tą dwójkę musimy podstawić do Basi. Dlaczego? No bo skoro na przykład Andrzej i Marek mieliby na przykład sto łącznie tych plakatów i jest powiedziane, że mają dwa razy więcej plakatów od Basi, no to skoro mają więcej, no to Basia musi mieć dwa razy mniej, czyli byśmy to sto podzielili na dwa. Tylko że wtedy nie dzielimy plakatów Basi przez dwa, tylko dzielimy plakaty Andrzeja i Marka. W takim wypadku, jeśli chcemy sobie zapisać razy dwa, to tą dwójkę musimy wstawić przy plakatach Basi. Równie dobrze moglibyśmy sobie to zapisać za pomocą e, kreski ułamkowej, czy to było x plus dwadzieścia pięć plus x, trze-, x trzecich dzielone przez dwa, bo oni mieli dwa razy więcej, czyli muszą mieć dwa razy mniej, żeby zgadzało się z ilością plakatów Basi. Takie równanie jest również dobre, to jest to samo. No ale przejdźmy sobie już do tego, to sobie teraz rozwiążemy. E, w takim wypadku co? Na samym początku musimy sobie wyrazy z x, czyli wyrazy podobne na jedną stronę przenieść, to sobie przenieśmy wszystko na, wszystkie wyrazy z x na lewą stronę, a reszta będzie po prawej, czyli co? Po lewej stronie zostanie nam dwadzieścia pięć, a po prawej będzie co? dwa x, bo dwa razy x to jest dwa x. Odejmujemy obustronnie tego x o, czyli będzie minus x i odejmujemy to x przez trzy, minus x przez trzy. No dobra. <clears throat> No i teraz dwa x odjąć x, no to wiadomo, że już zostanie nam x, czyli będzie dwadzieścia pięć równa się x minus x trzecich. Teraz, żeby to odjąć, musimy mieć wspólny mianownik. Wspólny mianownik to będzie po prostu tak, to będzie trzy, tak? Czyli już możemy tu zapisać trzy. No a teraz <clears throat> inaczej x zapisalibyśmy sobie jako x pierwszych, tak? No i teraz, żeby z tego zrobić, to jest to samo co x. I teraz, żeby z tego zrobić mianownik trzy, no to jedynkę musieliśmy razy trzy pomnożyć, ale pamiętamy, że skoro w ułamkach podnosimy mianowniki, no to również musimy też liczniki podnieść i pomnożyć przez to samo co mianownik. W takim wypadku to będzie trzy x. No i tutaj ładnie nam wychodzi, że co? dwadzieścia pięć równa się trzy x odjąć x to będzie dwa x dzielone przez trzy, ponieważ w odejmowaniu ułamków odejmujemy tylko liczniki. No i teraz, żeby tego x wyznaczyć, to obustronnie musimy pozbyć się mianownika, czyli razy trzy, bo pomiędzy x-em, tym co chcemy wyznaczyć, a tą trójką stoi kreska ułamkowa, czyli dzielenie, to zastosujemy odwrotne, czyli mnożenie. Będzie siedemdziesiąt pięć równa się dwa x.
I coś nie tak wyszło. Hmm. Moment. A, dobra. Tutaj wszędzie powinno być dwadzieścia osiem, nie dwadzieścia pięć, to jest mój błąd. Eee, już go poprawiam. Troszeczkę nie zauważyłem tego, przepraszam najmocniej. To jest powinno być dwadzieścia osiem. <clears throat> Eee, czyli dwadzieścia osiem razy trzy to będzie sześćdziesiąt, osiemdziesiąt cztery. Czyli dwadzieścia osiem razy trzy to będzie osiemdziesiąt cztery, czyli tutaj po prostu wszędzie zamiast dwudziestki piątki dwudziestkę ósemkę trzeba wpisać, ponieważ tak nam tutaj w sumie wyszło, ile plakatów ma Andrzej. No i teraz obustronnie dzielimy tylko przez dwa, ponieważ to nam przeszkadza przy x, pomiędzy x a dwójką jest mnożenie, czyli zastosujemy dzielenie. No i wychodzi, że x jest równy czterdzieści dwa, a czterdzieści dwa to jest liczba plakatów, tak jak powiedzieliśmy sobie Basi, czyli to jest czterdzieści dwa. Liczba plakatów Andrzeja, no to plus dwadzieścia osiem do x musimy dodać, czyli będzie czterdzieści dwa plus dwadzieścia osiem, z tego nam wychodzi siedemdziesiąt, a liczba, liczba plakatów Marka to będzie czterdzieści dwa na trzy, czyli wyjdzie nam, e, tutaj trzynaście, e, przepraszam, czternaście. No dobra, i to na tyle, czyli teraz naszymi odpowiedziami są czterdzieści dwa plakaty Basi, siedemdziesiąt plakatów Andrzeja i czternaście plakaty Marka.